Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 na mapie Elmcreek. W dzisiejszym odcinku będzie talerzowanie i rozwożenie gnojowicy. Dzisiaj znajduję się na sklepie, bo dzisiaj będzie nowy nabytek. Będzie to talerzówka. I stwierdziłem, że będzie to talerzówka 9,5 metra case'a. Zastanawiam się nad tą zieloną, bo też można wybrać, ale później ostatecznie wybór padł na case'a, bo myślę, że kolorystycznie będzie lepiej pasować mi do ciągników. W sumie głównie do New Hollanda, bo jak na razie tylko New Holland ją uciągnie. Kupuję nią za 86 tysięcy. W przyszłości myślę, że no już w niedalekiej przyszłości powinien się pojawić kolejny większy ciągnik. Myślę, że tak teraz te 400 koni już by się przydało. W sumie jaki ja mam teraz w ogóle siewnik? A ja mam tego, on dość lekki jest, więc go tam pociągnie na luzie nawet Fastrac. No w pługu na razie ten też będzie sobie na luzie radzić. Zastanawiam się, jak z tą talerzówką on pójdzie, bo ona ma wymagane 360, a New Holland ma 313 koni. A ja to się zaraz okaże. Talerzować będę pole po owsie. To pole numer 53. I tam już rozlałem gnojowicę, teraz zacząłem lać na pole 54. I dzisiaj będę chciał dokończyć to pole, choć nie wiem, czy mi wystarczy, bo tej gnojowicy nie zostało mi tam dużo. W beczce mam no ponad pół beczki chyba, no i 8000 i trochę tam jeszcze w kanale u krów. No myślę, że... A, w sumie ja mogłem tam wcześniej zjechać. Trochę pojechałem naokoło, ale dobra, już trudno. Jak widzicie, pozwoziłem słomę i tutaj ją ustawiłem, bo też na polu 53 jeszcze była słoma po ostatnim odcinku, więc tamto pole musiałem jeszcze sprasować. Zebrałem je tutaj, zwiozłem, wyłożyłem taki stuk z tego. Myślę, że całą słomę z tych dwóch pól zostawię, bo też żeby na pewno mi wystarczyło jej. Dobra, no i dojeżdżam na pole. Już całkiem szeroka będzie ta talerzówka, 9,5 metra powinna robić robotę. W sumie ta talerzówka Lemkena, która była w 19, w 15 chyba, ona też miała już 12 metrów i ona tam dużo koni nie miała, dużego nie miała zapotrzebowania. A też w sumie brać ją taką, która była już w farmingu i w ogóle jej teraz nie ma tutaj oryginalnie. No ale myślę, że na ModHubie powinna być, bo to Dobra, no i na GPS-ie najprościej. Trochę tej kasy z mojego konta ubywa, na razie nie przybywa, ale zaraz będzie wrzesień, będzie sprzedaż mleka, już mam net pełno tego mleka. 27 tysięcy litrów. W sumie jakby było ponad te 2000, no to ponad 60 tysięcy powinno być. Bardziej bym mógł sobie zrobić to na zagon. A to już tu szeroka, więc nie wiem, czy to robić co drugi przejazd, czy lepiej na zagon sobie to wyrobić. Na pewno te 9,5 metra jest, co ja to później zabiorę. No dobra. Dam radę tak wywrócić? A, da się nawet. Też takim sprzętem to talerzowanie będzie szło szybko. Też żeby zrobić jakąś wymianę, żeby nie cały czas gruberować, tylko co jakiś czas talerzować. Myślę, że tak jeden sezon będę talerzować, drugi gruberować i wtedy trzeci znowu talerzować, czwarty gruberować. Tak, żeby to wymieniać też, żeby też akcje na odcinku były różne, a nie tylko cały czas gruberowanie jedynie. Po gruberze już ta tekstura jest od razu takiego uprawionego. Do siania jest już przygotowane, a teraz po tym nie wiem w sumie. Będę jeszcze raz później po tym gruberować, czy już tak zostanie do siewu. Też zależy, co będę chciał tutaj siać, bo jak kukurydzę, to w coś takiego siać, to tak średnio będzie wyglądać. Zboże, no to jeszcze w miarę ujdzie. Dobra, a na tym drugim polu jeszcze przed rozwożeniem gnojowicy zmulczowałem, bo jednak po tym sorgu, żeby to trochę zlikwidować już, talerzówka nie wiadomo jakby to tam sobie poradziła, żeby to pociąć. Myślę, że powinna dać radę, no ale na pewno nie tak jak mulcher.
No i w sumie na jeden poprzeczniak nie wiem, czy ja to i tak zabiorę, więc mógłbym zostawiać szerszy. Tak nie cofać, nie bawić się z tym wyrabianiem. W sumie to pole może nawet zrobię na odcinku. W sumie jest 7, no nie 6 i trochę. A ja mam no już połowę pola mam. Trochę też mi przyjechanie na to pole zajęło. No akurat równa połowa będzie. No ja też z tą gnojowicą bym chciał trochę podziałać. A ten New Holland z tą talerzówką Case'a myślę, że naprawdę spoko zestawik. Ta talerzówka na kołach robi spoko robotę. Ale teraz widzę, że te koła to są tak w górze środkowe. One może i mają tak być lekko. No teraz są dobrze chyba. A teraz w górze. Lekko dotykają ziemi. No wydaje mi się, że powinny one tak na ziemi jechać. Ta talerzówka też się utrzymywała. Też i równo szła. Ten głębokość trzymały te koła, a nie tylko te boczne. Może trochę ze środka też pojeżdżę. Teraz tak w miarę mi się udaje jechać z tymi seriami równo, żeby też nie robić, że odcinek po odcinku z jednej serii, tylko żeby wymieszać i po kolei z każdej serii po odcinku. Myślę, że tak będę się starał, choć też zawsze tak nie będzie, bo na niektórych seriach po prostu jest więcej ogarniania, a potrzebuję odcinka, żeby też w miarę stale te odcinki wrzucać. No cały czas na pewno nie będzie, że po prostu te odcinki z serii będą równo. Myślę, że co jakiś czas będzie to się zmieniać, no ale zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Mam jeszcze chyba dwa przejazdy.
W sumie mógłbym się rozejrzeć, jaki teraz ciągnik kupować. Dobra, to jak zawrócę już, to się rozejrzę. No, zabiorę to na dwa przejazdy. Ale to już raczej na pewno nie w tym sezonie. Jednak w tym sezonie będzie trochę lipa z kasą. Tak 400 koni, no myślę, że jakiś John Deere by mógł się pojawić. Może ta 8RK. Akurat największej konfiguracji ma 458, 420. Myślę, że minimum to 420. No trochę trzeba dopłacić, żeby więcej. Albo Fendt 900. On też tak koło 400 koni ma. Też te ósemki raczej nie, bo kolejnego New Hollanda raczej nie. Też w sumie Claas by mógł być spoko opcją. No tylko Xerion raczej nie. A ten akurat by. A to też jest Xerion, tylko on nie jest łamany. Ale ten łamany to jest. Xerion. Jest, a nie, ten jest Axion. Dobra, i on ma 450 najwięcej, tak? No prawie 450. W tych gąsienicach on ma zbiornik na paliwo z tyłu, tak? No nie wiem, to się jeszcze zobaczy. Dobra, bo jest 12 minuta, a jeszcze dokończam to pole.
Dobra, to ja je chyba dokończę poza odcinkiem, żeby też nie za długi ten odcinek, żeby was nie zanudzić. Dobra, no i będę rozwozić gnojowicę oczywiście moją beczką Farmtecha, która myślę, że w kolejnym sezonie już będzie wymieniona. Jak jednak będzie ta biogazownia, będzie tego kompostu dosyć dużo, to tego wożenia też będzie dużo. Się przyda jakaś nowa beczka większa. No i też wożę Fastraciem. Myślę, że do tej beczki no pozostałe ciągniki mogły być trochę przymałe. Jednak ten Fastrac ma już te ponad 200 koni. No, Claas w sumie też ma 205, no ale trochę Claas myślę trochę mały. Jednak jak go miałem przy przyczepie do balotów, to miał trochę ciężko z nią. Jednak też JCB szybsza skrzynia, szybciej się obleci z tą beczką. Tak może mi tej gnojowicy w sumie wystarczy. No tutaj jeszcze na jeden przejazd na pewno nie zabiorę. Trochę za szeroko chyba, chociaż tak pewnie taki wąski pasek zostanie. Ale w sumie już te 8000 na pewno bym do beczki zmieścił, więc teraz dojadę do końca i pojadę się zatankować. Jeden poprzeczniak mogę nawet zrobić jeszcze. Albo nie, to jak przyjadę, to zacznę tam od poprzeczniaka i tutaj dojadę. Pewnie na cały poprzeczniak mi może nie starczyć. Złożę, GPS-a wyłączę. A tutaj kawałek został, poza odcinkiem się dokończy. Czy teraz już w poprzednim sezonie chyba jakoś kupiłem wapna całkiem dużo. Tutaj widzicie, jak gromada leży, a z żadnych pól jak na razie nie wymaga wapna. Wiecie, że może po ziemniakach będzie, to bym chciał zrobić wapnowanie. Dawno tego nie było na tej serii. Dobra, no jest wszystko wybrane.
Już w kolejnym odcinku będzie raczej akcja ziemniaki. Już myślę, że przewinę do września, się zrobi te ziemniaki i później w kolejnym odcinku pewnie już kiszonkę też się wezmę, albo a nie, bo jeszcze budowa biogazowni. Nie wiem właśnie, czy robić budowę biogazowni, czy jednak odpuścić sobie ją, zbudować poza odcinkiem i wtedy wam ją pokazać jedynie. Też w sumie mógłbym tą budowę zrobić pod muzykę, ale to YouTube i tak da prawa autorskie. Więc nie wiem, no. Jeszcze chwila czasu to się pomyśli. A może się załapie na jeden przejazd? Tak akuratnie chyba tak. To pole jest, pamiętam, że wymiarowe. A czy z maszynami, z czymś też wiem, że tak akurat się na przejazdy równo załapało. Już nie pamiętam z czym to. I z mulcherem też chyba było akurat równo, albo troszeczkę pole było węższe. 30%, nie wiadomo czy to starczy, czy nie. Jak nie, to będę musiał trochę poczekać, aż krowy dorobią i wtedy to dokończyć. No nie, chyba wystarczy. A no to pole mam skończone. Mogę zjechać tym już na gospę. Jeszcze tutaj od razu też z talerzówką wpadnę na to pole, od razu je uprawić.
No i też powoli już bym musiał zrobić rozpiskę, co gdzie będę siać. Jednak kukurydza jeszcze do zebrania, a kukurydzę też na ziarko to będzie później. Też czy na pewno, no bo w sumie na tych pol, no bo ja wnet połowę pól to mam kukurydzą obsiane. Także też te zmianowanie, żeby zrobić, jak kukurydza późno do koszenia, a rzepaki będzie trzeba siać już we wrześniu. Jedynie po kukurydzy bym mógł rzepak zasiać, to jedynie po tej, co na kiszonkę pójdzie. A też muszę popatrzeć, co ja miałem w poprzednim jeszcze sezonie. Dobra, może ja ją od razu odstawię na jej miejsce. Belki rozwalone, bo jak chciałem je ładnie ustawić, to mi się przyczepa zablokowała tam o tamten płot, te ramię do zbierania, no i je rozwaliło. Za obornik się na razie nie biorę, bo jednak obornik będzie tylko dawany po kukurydzy, bo i tak po kukurydzy będzie trzeba orać, a obornika jakoś nie ma wiele w tym sezonie. Taka gromadka. Dobra, ale ja Wam już dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Jeżeli Wam się spodobało, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i na razie trzymajcie się, cześć.